Słuchaj, dużo na głowie, żeby się proporcje zgadzały. <laughs> Jak dużo, to wszędzie. Nice. Mm. Uch, mega się jaram, bo dzisiaj mam wigilię pracową, mm, pracowniczą mm, z Polsatu. Eee, I bardzo się cieszę, tylko właśnie walczę ze sobą. Co tu zrobić, bo wróciłam od Grzesia z włosów, by the way, pięknych, ale tak mnie dopadło zmęczenie, że najlepiej bym przycięła komara. Ale nie mogę przyciąć komara, muszę się chociaż troszkę podmalować, a nie mam kawy w domu. Powiem wam, że ja mam tak teraz wieczorami non stop, że ja już o osiemnastej to ja w ogóle mogę już kłaść się do łóżka, już leżeć, obejrzeć coś i spać. Help me. Tam to już będą ludzie i będę miała energię i sobie od nich troszeczkę wezmę tej <laughs> energii. Ale teraz mam po prostu... Jest kryzys. Słuchajcie, czy ktoś by powiedział, że ja jestem w ciąży? O, tak jak jestem. Tak, już tak. <laughs> Ale tak? I don't think so. Pomalowałam się sama, uczesał mnie Grzesiu. W ogóle świetny podkład. Polecam, zaczęłam go używać. Ja sobie mieszam dwa kolory, ale to kolory wam nic nie powiedzą. L N siedem i M N siedem, ja sobie je mieszam. Świetny. Robi, patrzcie, jaki, jaką skórę. Ale w ogóle skórę mam piękną teraz, naprawdę. No, także ready. Jeszcze muszę coś założyć na siebie.